Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 5 listopada. Jakość wiary. Cała rzecz w jakości wiary. Nigdy nie dokonaliśmy wewnętrznego oczyszczenia. Nawet nasze modlitwy nie były bezinteresowne. Mówiliśmy zawsze: Boże, daj mi to i to, zamiast Boże, bądź wola Twoja. 12 kroków i 12 tradycji, strona 34. Bóg nie zsyła mi dóbr materialnych, nie uwalnia od cierpienia ani nie chroni przed różnymi nieszczęściami. Zapewnia mi natomiast dobre życie, umiejętność radzenia sobie z tym, co mnie spotyka i spokój umysłu. Moje modlitwy są prościutkie. Najpierw wyrażam wdzięczność za wszystkie dobre rzeczy w moim życiu, nawet jeśli doszukanie się ich sprawia mi niejaką trudność. Potem proszę jedynie o siłę i mądrość, jakich potrzebuję, by wypełniać Jego wolę. Bóg odpowiada mi, dostarczając rozwiązań dla moich problemów, podtrzymując moją zdolność do przeżycia mimo codziennych frustracji i to z taką pogodą ducha, której istnienia nie podejrzewałem, oraz użyczając mi siły potrzebnej do stosowania zasad AA we wszystkich moich codziennych poczynaniach. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Mam świadomość tego, że jestem tu na chwilę, na tej ziemi, w tym życiu. Jestem na tyle, na ile Bóg da mi oddechu. To bardzo uwalniające jest. Tak samo jak to, że nie wszystko zależy ode mnie, a to, co zależy ode mnie, powinienem wykonywać najprościej, najlepiej, na tyle, żebym miał czas na modlitwę, refleksję, odpoczynek, na ciszę. Jak bardzo poprawiła się moja relacja ze sobą, z innymi ludźmi i z Bogiem, kiedy odrzuciłem hałas wszechobecny w mojej głowie. W ciszy zrozumiałem, znalazłem swoją trzeźwość.
I tak jak z kim się zadajesz, takim się stajesz, jestem teraz trzeźwy. Tak samo w moim przypadku jest z pogodą ducha. Usłyszałem taką radę. Dziękuj Bogu za wszystko. Ale jak za wszystko? Za to, co jest nie po mojej myśli też? Za chorobę, za stratę pracy, za zgubione lub stracone pieniądze, za to, że nazywam siebie alkoholikiem też? Tak, też. Zatem zacząłem to stosować. Najpierw myślałem, dobra, spróbuję i spróbowałem. Chcesz usłyszeć coś na ten temat, jakieś moje doświadczenie albo kogoś innego? Mam lepszą propozycję. Sam, sama, spróbuj, jak to działa. Po prostu. Od najbliższej chwili, od dzisiaj zacznij tak myśleć i dziękować za wszystko. Inaczej możesz nie uwierzyć i na tym się to skończy. Ale czy to ma jakiś sens? Tak, spróbuj. Co więcej, ma to też swoje bardzo racjonalne wyjaśnienie. Jest tutaj, nawet nie ukryty, ale racjonalny sens. Bo chociażby od zamartwiania można umrzeć, albo co gorsza, się upić. Nie szukaj nieba na ziemi, szukaj nieba tam, gdzie jest. Módl się o przemianę, a nie o nową, lepszą pracę, bo inaczej Bóg cię wysłucha i będzie nieciekawie. Bo znowu pomyślisz, kurczę, już jest okej. Spróbujesz? Czy może też już tak masz? Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.